Od pierwszych dni wojny Polacy zareagowali bardzo żywiołowo na potrzeby naszych przyjaciół z Ukrainy i rzeczywiście właściwie w pierwszych dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzinach ilość tej pomocy była dla nas niesamowita. Nie nadążaliśmy praktycznie odbierać telefonów. Pierwsze firmy wpłacały już um, miliony złotych, a warto powiedzieć, że podczas pierwszej zbiórki na nasz apel zareagowało osiemset tysięcy ludzi, co w warunkach polskich jest zupełnie niesamowitym y, działaniem. Poza tym, że społeczeństwo obywatelskie włączyło się w te działania i takimi pierwszymi ludźmi, którzy odpowiadali na ten olbrzymi strumień uchodźców, którzy, który płynął przez polsko-ukraińską granicę, były społeczeństwa lokalne. Były koła gospodyń wiejskich, Ochotnicza Straż Pożarna. Dopiero za jakimś czasem pojawiły się właśnie organizacje międzynarodowe, polskie organizacje, które pomagały dystrybuować pomoc i rozdawały karty z pieniędzmi, czy inne środki, czy żywność. I rzeczywiście ilość wolontariuszy na takich punktach była niesamowita. Ludzie wszyscy się w to angażowali. To jest takie doświadczenie kraju, który cały się praktycznie zaangażował w pomoc humanitarną. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to zostanie potem przełożone na takie działania w różnych innych kryzysach humanitarnych, gdzie rzeczywiście spotykamy się w Afryce z sytuacjami, które w pewnym sensie są konsekwencją tej wojny na Ukrainie, bo warto powiedzieć, że w tej chwili sytuacja w rogu Afryki, w takich krajach jak Somalia czy Kenia, jest na granicy klęski humanitarnej, na granicy klęski głodu. I warto też zauważyć, że to jest właściwie awers i rewers tej samej monety, ponieważ ze względu na działania zbrojne, na wojnę, statki z żywnością mają utrudniony dostęp do, do portów ukraińskich i stąd ta żywność, która normalnie zasilała Afrykę, nie dociera tam w takich ilościach, które mogą pozwolić ludziom przetrwać właśnie tę, tę, tę suszę, co też ma wpływ na sytuację migracyjną, ponieważ oprócz tego, że do Polski napływają uchodźcy z Ukrainy, to nadal do Europy Zachodniej różnymi szlakami, czy to przez Morze Śródziemne, czy przez tak zwany szlak bałkański, płyną dziesiątki tysięcy ludzi, którzy chcą znaleźć tutaj schronienie.
Więc ta zbieżność i ilość tych zależności jest olbrzymia. Stąd bardzo duże znaczenie edukacji humanitarnej, edukacji rozwojowej. No, z przykrością przyjęliśmy fakt, że w zeszłym roku Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie rozwiązało konkursu, który właśnie dotyczył tej edukacji. W związku z czym, jeżeli nie będziemy w stanie edukować społeczeństwa, pokazywać tych zależności, to w przyszłości będziemy mieli więcej problemów, trudności z przekonaniem ludzi, jak ważny elementem działań społeczeństwa obywatelskiego, państwa jest właśnie dostarczanie współpracy rozwojowej i budowanie projektów. W związku z egzodusem Ukraińców do Polski, fakcie, że posiadamy w tej chwili około półtora miliona uchodźców w Polsce i że państwo polskie również w sposób znaczący zaangażowało się w pomoc uchodźcom w Polsce, nasz wskaźnik P K B w stosunku do kwoty, która zostaje przeznaczona na współpracę rozwojową, znacząco w przyszłym roku wzrośnie. Natomiast to, co, o co apelujemy jako organizacje pozarządowe, to jest, żeby proporcja środków, która trafia do organizacji, również wzrosła, ponieważ w tej chwili Polska jest jednym z, na jednym z ostatnich miejsc wśród krajów europejskich pod względem środków przeznaczanych na pomoc rozwojową i, i współpracę z innymi krajami w stosunku do pozostałych członków Unii Europejskiej.